Cześć, to zapis z mojego streama.
Co się w ogóle stało? Czy to jest złodziej? Zginiesz, gościu? Ej. Czy to jest to, co ja myślę? Tak. Dobra, no i możemy zwrócić. Okej. Dobra, multum telefonów oczywiście. Kurde, no gdzie tutaj to jest? No i mamy dobrego Samarytanina właśnie. Co ciekawe. Właśnie wpada nam dobry Samarytanin. I achievement za platyny. Czy ja mam tutaj jakiś darmowy? Witamy w trupie. 50 koła jeszcze dostałem. Wow. Dobra, jeszcze 50 koła dostałem. Ekstra. No fajnie. Dobra, wczytało nam się. I mamy 50 koła dodatkowe. Zabójczy wjazd. No i znowu dostaliśmy jakąś nagrodę. Nie wiem ile. No i mamy 250 tysięcy nawet. Wykolejeni. No i pięknie. Uzbrojony złodziej też wpadł. 800 RP dostaliśmy. I nowy tatuaż. Mogę rąbnąć komuś furę? <laughs> O, jakąś nagrodę dostaliśmy. Uuu. 750 tysięcy. Okej. Ha. Przez gościa mam...
What the fuck? Burza przeszła. O, wymiatacz. Właśnie dostałem platynę. <laughs> O, no i wpadł. Reakcja chemiczna, wpadła platynka. Chyba że ta miejscówka się zmienia, ale wydaje mi się, że chyba nie. O, jeszcze nam platyna wpadła porówno i level. Nie no, jeszcze platyna powinna wpaść. Tak. Pięciogwiazdkowa jazda. Pytanie, czy na tym motocyklu? Tak, zaliczyłem. Jednokołowiec. <laughs> Dobra, ucieczka z kurnika. No i mamy platynę. No i tak, wpadła platyna, wpadło 100 koła. No i świetnie. No i pięknie. Free mine wpadł. Kolejna platyna. Dobra, wizyta lekarska. Dobra. O, wpadła platynka właśnie. BDKD. No i pięknie. Zbieracz nagród. Zdobądź 30 platynowych nagród. <laughs> Niesamowite. Dobra, udało się. Fantastycznie.